Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale Szydełkuj z Joanną. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować następny projekt. Tym razem będzie to kwadrat i będziemy używać już tutaj do tego grubszej włóczki zamiast kordonka. Ja używam szydełka cztery milimetry, tak więc najlepszy będzie rozmiar do szydełka cztery milimetry. I w tym filmiku oczywiście pokażę również, jak połączyć te kwadraty ze sobą, chociaż metod na łączenie w internecie jest znacznie więcej. Mój kwadrat, jeżeli chodzi o rozmiar, ma około trzynastu centymetrów i można zrobić z tego projektu przy łączeniu tych kwadratów czy to obrus na stół, czy to bieżnik, a nawet kocyk. Tak więc gorąco zapraszam do oglądania. Zaczniemy od pętelki i sześciu oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Następnie wbijamy się naszym szydełkiem w pierwsze oczko, tak aby powstało nam kółeczko i zaczynamy rundę pierwszą. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Następnie w kółeczko zrobimy jeszcze czternaście słupków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście i czternaście. Czyli mamy ogólnie piętnaście słupków w naszym kółeczku i robimy oczko ścisłe w trzecim oczku naszego pierwszego słupka. Runda druga. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek, następnie oczko na poprzeczkę. Słupek w naszym kolejnym słupku, oczko na poprzeczkę, słupek w następnym słupku, oczko na poprzeczkę, słupek w kolejnym słupku, oczko na poprzeczkę. I tak będziemy powtarzać do końca. Słupek w każdym słupku, czyli znowu będziemy mieć piętnaście słupków i oczko łańcuszka na poprzeczkę.
No i teraz zaczynamy rundę trzecią od trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek, a następnie w naszą poprzeczkę z jednego oczka robimy dwa słupki. Jeden i dwa. Słupek w kolejny słupek i dwa słupki w poprzeczkę. Słupek w kolejny słupek i znowu dwa słupki w poprzeczkę. Słupek w kolejny słupek i dwa słupki w poprzeczkę. I ten wzór również powtarzamy dookoła. Teraz runda czwarta. Zaczynamy od oczka w górę i pół słupka w ten sam słupek, co zamknęliśmy naszą poprzednią rundę. Teraz sześć oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć, sześć. Następnie omijamy jeden, dwa, trzy, cztery słupki, w piątym półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Omijamy jeden słupek, w drugim półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Omijamy jeden, w drugim półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Omijamy jeden, w drugim półsłupek. Czyli mamy trzy łuki z trzech oczek łańcuszka i znowu sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Omijamy cztery. jeden, dwa, trzy, cztery w piątym półsłupek. Trzy oczka. Omijamy pierwszy słupek, w drugim półsłupek. Trzy oczka. Omijamy pierwszy w drugim półsłupek. Znowu trzy oczka. Omijamy pierwszy w drugim półsłupek. I znowu sześć oczek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Omijamy cztery. jeden, dwa, trzy, cztery w piątym półsłupek i znowu trzy łuki po trzy oczka. jeden, dwa, trzy. W drugim słupku półsłupek. jeden, dwa, trzy. W drugim słupku półsłupek. jeden, dwa, trzy i w drugim słupku półsłupek. Jeszcze raz sześć oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć i sześć. Znowu omijamy jeden, dwa, trzy, cztery w piątym robimy półsłupek. I teraz tak, trzy oczka. Omijamy pierwszy w drugim półsłupek. I tutaj będziemy mieć na końcu troszeczkę inaczej, ponieważ mamy o jeden słupek za dużo.
Robimy sobie trzy oczka łańcuszka, omijamy dwa słupki i pomiędzy drugim a trzecim robimy półsłupek. Tak więc ominęliśmy sobie dwa słupki tu i dwa słupki ostatnie. Jeden, dwa, trzy. I oczko ścisłe w nasz pierwszy półsłupek. Runda piąta. Zaczynamy od oczka ścisłego w pierwszym łuku z sześciu oczek łańcuszka i to są nasze rogi. Zaczynamy od trzech oczek na pierwszy słupek, a następnie robimy kolejnych sześć słupków. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Czyli mamy grupę siedmiu. Dwa oczka łańcuszka i kolejne siedem słupków w ten sam łuk. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Następnie półsłupek w pierwszy łuk z trzech oczek łańcuszka, a w drugi sześć słupków. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Półsłupek w trzeci łuk z trzech oczek łańcuszka, czyli w pierwszy, w drugim mamy sześć słupków i w trzecim znowu. I mamy kolejny róg. Przechodzimy do kolejnego łuku z sześciu oczek i zaczynamy powtarzać wzór, czyli siedem słupków, następnie dwa oczka łańcuszka i kolejne siedem słupków, dokładnie tak jak tu. Półsłupek w pierwszy łuk z trzech oczek, sześć słupków, półsłupek w drugi. I tak powtarzamy dookoła. Tutaj po ostatnim półsłupku robimy oczko ścisłe w naszym pierwszym słupku, czyli w trzecim oczku łańcuszka. Runda szósta. Po oczku ścisłym w naszym pierwszym słupku robimy oczko w górę i półsłupek w ten sam słupek. Następnie sześć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. A następnie w poprzeczkę, czyli wszystkie słupki omijamy, robimy słupek Trzy oczka łańcuszka i kolejny słupek. I znowu sześć oczek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Następnie półsłupek w ostatni słupek z naszej grupy siedmiu słupków. Trzy oczka. I teraz półsłupek pomiędzy trzecim a czwartym słupkiem. jeden, dwa, trzy i tu pomiędzy się wbijamy. Trzy oczka. Półsłupek w pierwszy słupek. Sześć oczek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Następnie robimy słupek w poprzeczkę, trzy oczka łańcuszka i kolejny słupek. Czyli zauważcie, że już e, powtarzamy nasz wzór. Znowu sześć oczek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Półsłupek w ostatni słupek. Następnie trzy oczka łańcuszka i półsłupek pomiędzy trzecim i czwartym. One. Czyli tutaj mamy jeden, dwa, trzy. Jeszcze raz jeden, dwa, trzy i półsłupek. Znowu trzy oczka, znowu półsłupek w pierwszym słupku i znowu sześć oczek. Na rogu mamy słupek, trzy oczka i kolejny słupek i tak powtarzamy dookoła. Tutaj oczywiście na końcu po ostatnich trzech oczkach łańcuszka robimy oczko ścisłe w pierwszym półsłupku naszej rundy. Teraz runda siódma, a zarazem ostatnia. Zaczniemy ją od przejścia oczkiem ścisłym do naszej poprzeczki z sześciu oczek łańcuszka. Następnie trzy oczka na pierwszy słupek i w naszą poprzeczkę jeszcze cztery słupki. Czyli w poprzeczce z sześciu oczek łańcuszka będziemy mieć pięć słupków. Dwa, trzy i cztery. Następnie przechodzimy do poprzeczki z trzech oczek, czyli do literki V dokładnie na rogu, gdzie robimy trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. Dwa oczka i kolejne trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. W kolejną poprzeczkę z sześciu oczek robimy pięć słupków. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. A w naszych poprzeczkach z trzech oczek łańcuszka zrobimy po cztery słupki. jeden, dwa, trzy i cztery. I w następnym dokładnie to samo. jeden, dwa, trzy i cztery. I od tego momentu powtarzamy nasz wzór, czyli pięć słupków w poprzeczkę z sześciu oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. W kolejnym rogu, czyli w literce V, trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki. Później mamy znowu pięć w poprzeczkach z trzech oczek po cztery i tak dookoła. Tak więc dokończamy ten kwadrat. Robimy tak dużo kwadratów, jak nam będzie potrzebne do projektu, a ja wrócę w dalszej części filmiku, aby Wam pokazać mój pomysł na połączenie ich ze sobą. Ja już mam dwa moje kwadraty zrobione do końca, tak więc teraz pokażę Wam, jak je połączyć. Będziemy używać tylko tylnych oczek, te górne zostawimy nieprzerobione, czyli te, co są jak bliżej mojego biurka. Jak na, weźmiemy sobie nasz słupek na szydełko, zobaczycie, że mamy dwie, dwa oczka. I w tym momencie te górne, czyli nasze pierwsze, zostanie nieprzerobione, a będziemy się wbijać tylko i wyłącznie w nasze tylnie oczka. Zaczniemy od drugiego oczka, jeżeli chodzi o poprzeczkę. Pierwsze zostawiamy na dołączenie innego kwadratu. I następnie zrobimy sobie tak samo, tylko że teraz, jeżeli liczymy pierwsze, drugie, to wbijemy się do dolnego oczka w drugim. Ja może troszeczkę przybliżę, tak abyście lepiej widzieli. I teraz oczkiem ścisłym przeciągniemy przez tutaj dwa oczka od razu. Następnie przechodzimy do pierwszego słupka, nabieramy tylko to dolne oczko i od razu przechodzimy do pierwszego słupka w naszym drugim kwadracie i też nabieramy dolne oczko. Górne zostaje nam z tyłu i oczko ścisłe.
I to samo. Tylnie oczko w następnym słupku i tylnie oczko w drugim kwadracie. I tutaj te pierwsze cały czas mamy nieużyte. Oczko ścisłe. I znowu tylnie oczko i tylnie oczko w następnym słupku z drugiego kwadratu. Tylnie oczko i tylnie oczko. I będziemy kontynuować w ten sposób łączenie. Każdy kolejny kwadrat, czy to jeden, czy to dwa boki. Najlepiej każdy bok łączyć osobno od pierwszego, a w tym wypadku w zasadzie drugiego oczka łańcuszka na naszym rogu do pierwszego. Czyli musimy zwrócić uwagę, że tu nam się tworzy taka, ja mam tutaj tworzy nam się taki ala warkoczyk. Wygląda to w zasadzie prawie jak nasz, nasz słupek czy półsłupek. Przechodzimy do samego końca i pierwsze oczka w naszym y, drugim rogu łączymy, obcinamy nitkę. I tak będziemy łączyć każdy kolejny kwadrat. O, tutaj mamy drugie oczko, tu będzie pierwsze, tu znowu będzie nasze drugie, a tutaj już pierwsze. Zresztą przy łączeniu łatwo to będzie nam zobaczyć. Dlatego tak więc tutaj już zatrzymam mój filmik. Wiecie, jak ładnie to połączyć. Jeżeli nie podoba Wam się ten sposób, oczywiście na internecie można znaleźć sobie zupełnie inne. Natomiast ja uwielbiam, ponieważ przez to, że zostawiamy te przednie oczka, tu wydaje nam się tak bardziej płasko. Jeżeli robimy przez każde kolejne oczka, robi nam się tutaj taki grubszy pasek. Nie przedłużając, zachęcam do zrobienia dużych projektów z tego właśnie wzoru. Mam nadzieję, że się będzie podobać. Życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku.